Michał, przede wszystkim historia już zna takie przypadki, że nieszczęście jednego jest szczęściem drugiego, ale w piłce przede wszystkim chodzi o to, żeby to szczęście umieć wykorzystać. I ty chyba możesz powiedzieć to o sobie, zwłaszcza po dzisiejszym spotkaniu.
Myślę, że tak. No wiadomo, Nikola jest kontuzjowany. Myślę, że też właśnie byłem w dobrej formie i nie powiem, że zasługiwałem na to, żeby pojechać, ale gdzieś się tego spodziewałem. I myślę, że w tych dwóch meczach nie pokazałem jeszcze 100% swoich takich umiejętności, ale myślę, że to były dobre mecze.
A to nas akurat bardzo cieszy, bo to dobry prognostyk. Jestem ciekawa, co ty mi powiesz o wskazówkach od selekcjonera. Za chwilę ci wyjaśnię, dlaczego. No nie jest łatwo wejść w buty Nikoli Zalewskiego. Co powiedział ci trener? Na co zwrócił przede wszystkim uwagę?
Nie, myślę, że nie było jakby takich indywidualnych rozmów z trenerem. Po prostu starałem się wkomponować w zespół. Myślę, że to też nie było jakieś bardzo trudne, bo wcześniej też bywałem na kadrach narodowych, więc ta sama pozycja w klubie, więc nie było nic nowego. Po prostu być skoncentrowanym przede wszystkim w defensywie i pokazywać swoje umiejętności w ofensywie.
Zapytałam dlatego, że każdy z zawodników, z którym rozmawiam, który dostaje szansę od trenera Jana Urbana, mówi, że usłyszał tylko, że ma być sobą. Dlatego byłam ciekawa.
No, można tak to określić, że po prostu trener chce, żeby każdy z zawodników pokazywał siebie przede wszystkim.
To jeszcze o te pojedynki chciałam cię zapytać. Ty ich miałeś najwięcej, a trener też podkreśla, że jemu na tym bardzo zależy, że nigdy o to pretensji mieć nie będzie. Rozumiem, że taka wskazówka gdzieś między wierszami też się pojawiła, żebyś próbował.
No tak, jesteśmy ofensywnymi zawodnikami. Wiadomo, jako wahadłowy trzeba też pomyśleć o defensywie, ale kiedy mam pojedynki 1 na 1, staram się to wykorzystać. I wiadomo, wszyscy byśmy chcieli, żebym wykorzystywał wszystkie pojedynki 1 na 1, wygrywał i z tego padały bramki lub żebym dawał asysty, ale niestety tak nie jest. Najważniejsze to, żeby próbować cały czas.
Pewnie trochę inny był plan na tę grę bokami przed spotkaniem. Zaskoczyli was trochę Litwini tym swoim no niestandardowym ustawieniem 4-4-2 na początku dzisiaj?
Nie, myślę, że po prostu jak mamy mówić już o spotkaniu, to myślę, że gdzieś pierwsza połowa była troszeczkę chaotyczna i my też graliśmy długie piłki, gdzie Litwini dobrze się z tym czuli po prostu i w drugiej połowie już to lepiej wyglądało. Staraliśmy się grać piłką kombinacyjnie, więc niczym nas nie zaskoczyli, tak szczerze.
Wspaniale, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.